Masz problem lub pomysł na ciekawy materiał? Pozostaw go w całkowicie anonimowym formularzu. Dołącz do społeczności, dzięki czemu otrzymasz porcję dodatkowych wiadomości w każdą niedzielę o 17 w postaci maila ode mnie. W zamian otrzymasz ciekawego e-booka. Adresy formularzy znajdziesz pod filmem. Jeżeli ta lekcja będzie dla Ciebie wartościowa, będę wdzięczny za pozostawienie komentarza oraz łapki w górę, co zwiększy zasięg kanału. A tymczasem cześć i dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadminpl. Ja nazywam się Michał Marczak, a w dzisiejszej lekcji, kontynuując nieco zaniedbany temat Mikrotika, chciałbym pokazać działanie protokołu ARP. Do czego służy, dlaczego jest taki ważny i w jaki sposób możemy na Mikrotiku zarówno go włączyć, jak i wyłączyć, tym samym pozwalając na poprawne działanie lub też psując sieć. No właśnie, czym jest protokół ARP? Wedle Wikipedii jest to protokół sieciowy umożliwiający mapowanie logicznych adresów warstwy sieciowej, warstwa trzecia, na fizyczne adresy warstwy łącza danych, czyli warstwa druga. No, po takiej definicji raczej mało kto zrozumie, natomiast odpowiedź jest stosunkowo prosta. Natomiast dla przeciętnego człowieka, który kiedykolwiek słyszał cokolwiek o adresach IP, o sieciach, to właśnie adres IP jest tym najważniejszym, ponieważ po nim można wejść na stronę, do zasobu. Tak naprawdę, szczególnie w sieciach lokalnych, to właśnie protokół ARP jest najważniejszym, dlatego że jest w stanie wykryć adres fizyczny karty sieciowej, czyli adres MAC, i dzięki czemu, oczywiście poprzez broadcast, rozgłoszenie zapytań w sieci, jest w stanie trafić z wysłaniem danych do konkretnej maszyny, a nie do przypadkowej, czyli paczka danych trafia tam, gdzie powinna, a nie tam, gdzie przypadkowo trafić może. I tutaj łatwiejsza definicja, czyli ARP pozwala na odwzorowanie adresu logicznego, czyli adresu IP, warstwa trzecia, na adres fizyczny, warstwa druga, czyli warstwa łącza danych. To, co powiedziałem, jesteśmy w stanie przy pomocy na przykład polecenia ping, najpopularniejszego, stwierdzić, czy dany system, dane urządzenie jest w stanie nam odpowiedzieć, czyli wysyłamy ping, z reguły 4 paczki danych i wracamy do nas informacja, że tak, ta maszyna jest w trybie online, czyli możemy nawiązać z nią połączenie na tym najniższym poziomie, to podstawowe poprzez wysłanie pakietu. Natomiast oczywiście w zależności od tego, czy są otwarte porty, czy też nie, możemy dostać się do konkretnych usług. Jeżeli chodzi o rozgłoszenie, czyli pierwszy etap szukania właściwego komputera, właściwego urządzenia, czy też minimalizując karty sieciowej, wysyłana jest ramka ARP, która ma taki kształt, czyli same F-y, dzięki czemu komputer, który wysyła taką ramkę, jest w stanie stwierdzić, czy w sieci lokalnej jest przez niego szukana maszyna, czyli czy odpowie właściwy klient. Każde urządzenie, które otrzymuje jakieś dane, sprawdza, czy jest tym, do którego taka dana powinna trafić. Mamy po prawej stronie przykład. Host 1 wysyła konkretne zapytanie, czyli ARP request, które przechodzi oczywiście przez switch, ale jakby jest to pomijalne ze względu na to, że w dużo prostszym formacie można to zrobić po prostu łącząc dwa urządzenia sieciowe przewodem RJ45. I teraz ARP request trafia w tym przypadku do trzech innych urządzeń, czyli host 2, host 3 oraz host 4. Natomiast host 1 szuka konkretnego urządzenia o konkretnym adresie MAC, więc w ARP request jest zapytanie: mam taki MAC, szukam, czy ten adres MAC należy do Ciebie. Oczywiście host 2, host 3 odpowie, że nie, czyli tak naprawdę zignoruje. Natomiast host 4, tak, ja mam ten adres MAC, więc wyślę ARP replaya do host 1, dzięki czemu host 1 doda tą odpowiedź do czegoś, co nazywa się tablicą ARP, dzięki czemu będzie miał zapamiętane, że ten host o takim adresie ma taki adres MAC i że jest dostępny. Oczywiście, jeżeli chodzi o dostępność, są tam ograniczenia czasowe, o czym za chwilę. No i właśnie odbiorca wysyła, pytający otrzymuje i w tym momencie można potwierdzić, że nawiązane jest pomiędzy nimi połączenie, czyli w momencie, gdy host 1 będzie chciał wysłać następnym razem requesta konkretnie do hosta czwartego, już nie będzie wysyłał ARP requesta, czyli broadcastu do wszystkich urządzeń w sieci lokalnej, a sprawdzi sobie w tablicy, że ma powiązanie adres IP, adres MAC i bezpośrednio będzie kierował informacje, które ma otrzymać host 4 właśnie do niego, oczywiście z wykorzystaniem urządzenia, jakim jest switch. I teraz jeżeli chodzi o czasy, systemy z rodziny Microsoftu trzymają taki zapis w tablicy ARP 10 minut, natomiast systemy open source'owe GNU Linux 1 minutę. I aby taką tablicę wyświetlić, wystarczy niezależnie od systemu wydać polecenie w terminalu czy też command line arp -a, czyli pokaż mi wszystkie zapisane wartości swojej tablicy. Podłączyłem się do Mikrotika oczywiście z wykorzystaniem Winboxa. Mamy w kilku miejscach możliwość sprawdzenia, jak zachowuje się ARP. Na początek przejdę do IP. Mamy zakładkę ARP i tutaj mamy taki oto wpis. Wpis dotyczy połączenia, ponieważ router Mikrotika jest połączony z moim komputerem przewód do karty sieciowej i karta sieciowa otrzymała od Mikrotika z DHCP, aby ułatwić sprawę, taki adres 192.168.88.254, no i MAC, jaki jest przypisany. Dwie literki DC oznaczają Dynamic oraz Complete. Jest możliwość przypisania takiego wpisu po stronie Mikrotika jako static. Klikamy prawym make static i tutaj zamiast DC pojawi się C. Natomiast o tym za chwilę. Przechodząc do command line, wykonam polecenie ping na adres routera, czyli 192.168.88.1 z przełącznikiem -t, aby kilka tych requestów zostało wysłanych. Więc mamy replaye, czasy poniżej 1 milisekundy, TTL i tak dalej. Natomiast widzimy, że wszystko działa jak trzeba. Dlaczego działa? Dlatego, że mamy w tablicy ARP wpis. Jest to tablica teraz w wierszu poleceń, która zawiera połączenie adresu IP, czyli 192.168.88.1 i MAC adresu portu w routerze Mikrotiku. Natomiast tutaj ARP list zawiera adres 192.168.88.254 i MAC adres, który jest MAC adresem karty sieciowej, więc obydwa urządzenia mają dodane wpisy przeciwnych urządzeń na kontakcie, z którymi im zależy i sprawdzają w momencie wykonania polecenia ping, sprawdzają, czy mają takie powiązanie. Ponieważ oczywiście ping daje nam adres IP, sprawdzany jest wpis na liście i jeżeli taki wpis jest OK, no to po prostu ping wysyła, otrzymuje odpowiedź i komunikacja jest potwierdzona. Natomiast w momencie, gdyby tutaj tablica była czysta, byłby problem, ponieważ musiałby najpierw wyjść request broadcastowy, aby sprawdzić, które z tych urządzeń w sieci lokalnej ma dostęp do takiego adresu MAC, czyli taki MAC adres jest przypisany do któregoś z interfejsów sieciowych i dopiero wtedy, gdy będzie potwierdzenie, że taki MAC adres występuje, czyli adres IP również jest przypisany do konkretnego urządzenia, mamy wpis do ARP i później już normalną pracę. Natomiast co się stanie, gdy przejdziemy na interfaces, klikniemy dwa razy na bridge i wyłączymy ARP. Domyślnie jest enabled. Jeżeli zrobimy disable, apply OK, wpis zniknął z ARP. Po stronie Mikrotika wpis zniknął, natomiast po stronie systemu Windows wpis jest aktywny. Oczywiście on będzie aktywny 10 minut później, zostanie usunięty. Wypnę teraz przewód sieciowy z komputera. Połączenie zostało utracone, natomiast oczywiście urządzenie jest online. Jednak co ważniejsze, wykonanie ARP-A odświeży nam tablicę i jak widać już nie mamy wpisu 192.168.8.1 ze względu na to, że połączenie zostało usunięte, więc wpis został skasowany z ARP i teraz urządzenie znów po wykonaniu polecenia ping będzie próbowało się do niego dostać. Natomiast wpis w tablicy jest usunięty po stronie systemu operacyjnego. Wykonanie jeszcze raz polecenia ping na adres 192.168.88.1 daje request timeout. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, gdy połączymy się z Mikrotikiem ponownie, na liście ARP Nie ma wpisu, więc Mikrotik nie wie, że nasz komputer próbuje go odszukać. Dlaczego nie wie? Dlatego, że na interfejsie, w tym przypadku bridge, czym jest bridge, będę chciał pokazać w kolejnych lekcjach, natomiast jest wyłączona opcja ARP, więc protokół ARP po stronie Mikrotika nie działa, pomimo tego, że działa po stronie systemu Windows w tym przypadku. W momencie, gdy klikam Enable, Apply, OK. Wpis dosłownie po sekundzie pojawił się, ma DC, czyli Dynamic Complete i ponownie pingi działają, czyli komputer widzi Mikrotik, Mikrotik odpowiada na żądania komputera, w tym przypadku na polecenie ping. Natomiast co się stanie, jeżeli to, o czym wspominałem na początku, ustawimy ten wpis jako static C, replay nadal działa, kliknę bridge, ponownie wyłączę, kliknę OK. Pomimo tego, że na bridge'u ARP jest wyłączone, to i tak komputer Mikrotik będzie działał, ale tylko takie połączenie. Dlaczego? Ano właśnie dlatego, że jest static wpisany, więc Mikrotik wie, że ma w tablicy wpisane takie powiązanie adres IP, adres MAC. Natomiast znów Windows stracił kontakt z Mikrotikiem. Dlaczego? Dlatego, że Windows nie miał wpisanego statycznego powiązania adres IP, adres MAC. Był to wpis dynamiczny, tak jak na przykład tutaj jest adres IP 192.168.1.2 Dynamic. Natomiast w momencie, gdyby w tablicy był taki wpis statyczny dodany, nadal ping trafiałby ze względu na to, że komputer wiedziałby, gdzie wysłać taki pakiet. Co możemy zrobić? Możemy dodać taki wpis statyczny. Dla pewności jeszcze raz ping 192.168.8.1 T. Nic. W jaki sposób? Można to dodać przez ARP, przynajmniej w starszych wersjach. Tym razem ARP nie działa, pomimo tego, że jest wpisywane polecenie zgodne z wymaganiami. Natomiast znalazłem rozwiązanie netsh interface ip add neighbors, nazwa interfejsu sieciowego. Pod nagraniem znajdują się pozostałe polecenia, które warto znać. Adres IP, adres MAC. Klikam Enter. Jeszcze raz ARP-A, ponieważ to działa poprawnie. I mamy 192.168.88.1, adres MAC, ale tym razem type static, czyli w momencie, gdy klikamy ping enter, wszystko działa ze względu na to, że ARP już nie jest protokołem dynamicznym, czyli on sobie nie wyszukuje odbiorcy, ma w tablicy wpisane, jeżeli klient potrzebuje 192.168.8.8.1, mam taki MAC, więc możemy od razu wysłać dane do tego klienta bez konieczności sprawdzania w żaden sposób. A warto oczywiście tutaj jeszcze dodać, że ARP po stronie Mikrotika jest disabled, więc nawet jeżeli komputer stacjonarny wysyła ping do Mikrotika, Mikrotik nie odpowiada ze względu na to, że ARP jest disabled, więc on nie pobiera, czy nie przyjmuje tak naprawdę ARP, pomimo tego, że ma wpis statyczny. Natomiast to nie będzie działało w takiej konfiguracji, czyli albo mamy ARP Włączone po obydwu stronach i wtedy jest wyszukiwanie na podstawie adres IP MAC, lub też mamy wpisy statyczne, najlepiej z obydwu stron, jeżeli ARP jest wyłączony, tak jak w tym przypadku. Mamy w tablicy Mikrotika wpis statyczny, mamy wpis statyczny również w tablicy ARP po stronie systemu Windows i jesteśmy w stanie się komunikować. Mam nadzieję, że choć nieco przyda się ta lekcja, jeżeli chodzi o ARP. Niby nic, niby tylko ping, ale tak naprawdę cała magia dzieje się pod spodem, niejako w tle. Także warto wiedzieć, dlaczego na przykład ping nie działa, pomimo tego, że interfejsy są uruchomione, ale na jednym z nich może na przykład nie być wpisu na liście ARP statycznego. Dodatkowo jeszcze może być przyjmowanie ARP wyłączone, przez co jeżeli jedna strona ma wpis statyczny i wie o istnieniu drugiej, natomiast ta druga nie wie o istnieniu w żaden sposób pierwszej i nie mogą się w ten sposób komunikować. Także w tej lekcji to tyle. Mam nadzieję, że będzie ona przydatna. Dziękuję za jej obejrzenie i zapraszam na kolejne. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w rozwoju zawodowym i wdrażaniu ulepszeń w Twojej firmie. Pamiętaj, że na kanale jest znacznie więcej przydatnej wiedzy, jest ona dostępna całkowicie za darmo. Proszę Cię jednocześnie o pozostawienie komentarza, który będzie pomocny w dalszym rozwoju kanału. A jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowościach, wystarczy, że dodasz ten kanał do obserwowanych. Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk poniżej tego filmu subscribe. Filmy na kanale podzieliłem w taki sposób, aby interesujące dla Ciebie rzeczy były łatwe w zlokalizowaniu. To tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.